Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Margonem. Nie będą niestety moje te dobre uczynki pojawiały się codziennie, jak bodajże rok temu, gdyż nie mam na tyle czasu przez pracę, ale dzisiaj e, wrzucę dla was dwa dobre odcinki, moi drodzy, dwa dobre odcinki, <laughs> dwa dobre uczynki. Odcinki mam nadzieję też będą dobre, bo e, o standardowej godzinie będzie jeszcze Alkatria. Ale zaczniemy sobie od Margonem. E, moi drodzy, jeszcze nie otwierałem kalendarza eventowego. Niestety E trzy została już zablokowana, troszkę szkoda. Mamy zwój teleportacji Kolosa, na pewno się przyda. E, szkoda, myślałem, że E trzy będzie otwarta całkiem e, przez e, ten okres tutaj do, mm, do końca roku, ale niestety e, było to tylko na weekend. Jakbym wiedział, że będzie sam weekend, no to bym szczerze e, zrobił e, więcej tych walk. Tak to zdążyłem na tej postaci odbyć tak naprawdę tylko te dwie, które już widzieliście w odcinku. Na innych postaciach już zacząłem nagrywać, bo chcę wam po prostu po świętach wrzucić kompilację tych walk i e, myślę, że koło setki, mam nadzieję, dam radę ich odbyć. E, zobaczymy, kiedy typowo odblokuje się E trzy i do kiedy będzie otwarta. E, tak czy siak e, dostaniecie kompilację walk i e, itemków, które zdobyłem. E, no i co? No i ruszamy po prostu. Ruszamy, ruszamy, ruszamy. Najpierw zrobimy poniedziałkowy dobry uczynek. Skrzat kolejarz ma problem, tramwaj ciągle nie działa, udaj się do niego. No i kurde, mam nadzieję, że to nie będzie to co kiedyś. Bo jeśli to będzie to co rok temu, to będzie ciężko tutaj zebrać sobie graczy. Mhm. Dobra. Doczytam to sobie szczerze w miarę szczegółowo, bo chcę wiedzieć, czy tu potrzebuję więcej graczy, czy wystarczy ja. Um. Okej. Okay. Muszę zrobić sekundowe cięcie. No i już jestem. Zapomniałem drzwi otworzyć i słucha- słyszałem po prostu <laughs> zamrażarę działającą um, w kuchni. E, ale już naprawione. Mm, dobra. Mhm. Dobra, czyli tutaj naprawiamy mechanizm, nie będziemy musieli go pchać, więc e, dobrze. E, a właśnie, przy okazji, jeszcze nie odebrałem z okna aktualności, już mamy teleport do cukrowca. I co jest ciekawe, mamy dziewięćdziesiąt, trzydzieści sztuk zamiast trzech i w dużej wartości, więc e, powiedzmy, jeśli ktoś zamierza chodzić do cukrowca pieszo za każdym razem, to powiem wam, że fajnie można sobie tam e, te parę K odłożyć e, poprzez e, te teleporty, więc jakiś plusik mamy. Dobra, <clears throat> Nederalen, nasz e, naukowiec, e, wynalazca. <clears throat> Zobaczymy, co ma nam do zaoferowania w tym temacie. Znasz się na mechanizmach, tramwaj. Eee, e, Okej.
Okej, dowiemy się, co mamy zrobić. Zawiłości mechanizmu z tramwaju. No dobra. Mm, okej. Dobra. Netherland pomógł niestety nie tak, jakbyś tego chciał. Zamiast samemu naprawić mechanizm, opisał ci dokładnie, jak masz to zrobić. Pora praktycznie zastosować wiedzę teoretyczną. <clears throat> Porozmawiaj ze skrzatem kolejarzem. No dobra. Mam nadzieję, że nam to dużo czasu nie zajmie. Przekonamy się zresztą zaraz. Dobra. Um, pojedynkę, we dwójkę nie damy rady, tam jest mało miejsca. E, no dobra, dobra. Dobra. Mamy konstrukcję. A, okej, bajka, tak to ja mogę. Teraz tak, tu nam się przyda w górę ewidentnie dojście. O kurde, tutaj serio jest, będzie to ciężkie. Pod różnymi względami, ale jakoś musimy dać radę. Mimo wszystko. Bo widzę, że tutaj trochę kręcenia jest. Czy to jest w ogóle wykonalne? I to nie jest wykonalne. What the fish? Wait. Eee... Czyli my nie mamy tego <laughs> dać rady wykonać, tak wnioskuję z tego. No bo nie da się tutaj inaczej niż dołem polecieć. A nie, dobra, dobra, dobra. O kurde, tracę czas niepotrzebnie. Tutaj. Tutaj, kurde. Mam nadzieję, że się wyrobię. Um, bez spiny są drugie terminy, jak to mówią. Um, Okej. Zawsze dawałem radę tutaj w tym. Teraz, kurde. Dobra. Jeszcze zdążę na luzie. E, myślałem, że będzie trochę ciężej. E, no ale dobra. Udało się na szczęście. Mhm. A, mimo że dobrze zrobiłem, mechanizm roztrzaskał się w drobny mak. Ale fajnie, znaczy ojoj. Czy jednak będziemy musieli to pchać, czy co? Gloik, e, okej. Mm. Dobra, czyli idziemy do Łupsiupa. E, to jest skrzat, który pozwala nam walczyć z E trzy, jeśli ktoś by się zastanawiał. E, I zobaczymy, Łupsiup ma pójść do Gloika, a my w tym czasie mamy się tu jeszcze przydać. E, mamy większy problem, dobra, idź sobie do gościa, a my wracamy do kolejarza. Mm, aha, i musi jeszcze załatwić parę ważnych spraw na miejscu Łupsiup. No dobra, tam damy radę.
E, kalendarz odebrany, tak, dobra. E, a, i to tyle. No dobra, no. No to może być, może być i tak w takim razie. E, w czwartek też, też dostaniecie jakby co... Mm, e, dwa dobre uczynki, bo jutro pracuję od samego rana, więc nie załapię się na poranne robienie uczynku. Ciekawe ogłoszenia. I kolejne, idziemy do chlastki, która nas pochlasta. E, Okej, z jakimś zamówieniem jest problem. No i dobra. W takim razie idziemy do chlastki i przekonamy się, cóż nam ona powie. E, serio liczyłem na więcej, <laughs> na więcej itemków z E trzy i bardzo żałuję, że, że, że tylko na chwilkę była otwarta, no ale cóż. Myślałem, że serio tam wybicie tego wyniku, który był wymagany od graczy na wcześniejsze otwarcie E trzy, że będzie miało jednak jakiś lepszy wpływ na to. No ale cóż. Ehm, dobra. Mm, do wytwarzania szklanych bombek. Okej, kto potrafi to wytwarzać? Ehm, nie wiemy. Instrukcja. Mm. Szklane przeźroczyste rurki e, się ogrzewa do bardzo wysokiej temperatury, następnie się je wydmuchuje. E, To jest oczywiście prawidłowa e, informacja na temat bombek. Tak właśnie się je robi. E, Wcześniej należy otoczyć je foremkami, żeby otrzymać pożądany kształt. W końcu kuliste są zbyt nudne, to jest aż tak skomplikowane. Nie no, fajne są kuliste według mnie, wolę tradycyjne bombki, tak właśnie ciepłe barwy. Takie złote na przykład i czerwone, coś takiego. Fajnie to wygląda. E, Należy je srebrzyć od środka. W przeciwnym wypadku kolory na bombce będą paskudne. Na koniec y, można udekorować bombkę. W tym celu najpierw się ją maluje, a potem można, ale nie trzeba, przyozdobić brokatami, lakierami, cokolwiek ładnie wygląda. Okej. Okay. <clears throat> um. <clears throat> Bumbam może wydmuchiwać. No dobra. Czyli musimy się do Bumbama wybrać. Myślałem, że on był gdzieś tutaj rok temu, ale dobra. Przychodzę od chlastki. Mamy we dwójkę wydmuchać bombki. Nowe zlecenie przyszło. Ehm, nie, lepiej, żebyś nie, nie pchał się do pieca. <laughs> Czemu mam się nie pchać do pieca? Parę dziesiąt lat temu to było całkiem modne. E, a w ogóle to jak się wydmuchuje bombki? W głowach, w głowach się poprzewracało jeszcze za takie grosze. Miejmy to za sobą. Rurki mam? Nie, skąd miałem je wziąć? E, dziś coś nowego doszło w skrzyniach. Pójdzie i sprawdzi. Okej, rozumiem, że o nas mówi, <clears throat> o nas mówi w trzeciej osobie. Eee, no fajnie. Mamy szklane rurki, widzę, że trzy. Musisz dać im wiele ciepła, by zmieniły się w bombki. No dobra, przytulę je porządnie. Ehem. Mam już rurki. E, kolejną mniejszą, raczej węższą, metalową. Wsadzimy jedną w drugą i damy do pieca. Dokładniej ty dasz. E, Okej. Okay.
Ja chucherko, dwieście dwudziesty szósty poziom, chlast, chlastek, ba, bombam, czy ba, bumbam. Kurde, nie, nie fikaj. Bo cię chlastka pochlasta. Kurde, ona jest taka przypakowana, jak się tak przyjrzeć, bo ona tutaj jest widoczna. Ja pierdzielę. Nie będę za darmo, nie będę darmo stać w momencie, gdy poszedłeś po rurki. Nałożyłem do, do pieców <clears throat> ile trzeba i udałem się do innych skrzyń. Dość gadania, bierz rurkę i leć. Podchodzi do środkowego pieca, dobra, i tam będziemy działać. Przecież nie jestem głupi. Okej, ciekawi mnie, czy tutaj mieliśmy zapamiętać tę instrukcję, czy, czy rzeczywiście samo się będzie robić. Okej, rośnie niczym balonik. Stop, a forma? Chwila, chwila, to, to miała być twoja działka. Założę ją, ją, póki bombka nie jest ogromna. Szybko. Dmuchaj. Okej. Obstawiam, że mamy tu gdzieś licznik nad głową, ale go nie widzę kompletnie, bo mi pewnie zasłania tutaj. Dobra. Mhm. Kurde, ludzie, robimy bombki? To takie proste. <laughs> Znaczy proste, trzeba mieć sprzęcik trochę. Bombka ze świnką, no i spoko, wygląda w miarę uroczo. E, niby świnka, lecz nie chrumka. <laughs> Naprawdę. <laughs> E, bumbam. E, hmm, e, Okej. I co? I kolejne robimy. Udało ci się stworzyć kolejne bombki, zrobiłem kilka. Już tak szybko chcę kolejne? No w sumie to tak, <laughs> nie dziwię się, świnka była świetna. Dostaliśmy e, zestaw bombek. E, widzę tutaj świnkę, chyba jednorożca, albo nie, to kot jest. I zielone to pewnie będzie żaba. Mhm. Piękne. No i bajka, mamy już siedem bombek. Niestety dalej sklepu sobie nie obejrzymy żadnego, bo niestety, ale e, będzie to wszystko otwarte dopiero przy ot- oficjalnym otwarciu mm, eventu. I mam wrażenie, że to jest tak, na Mikołajki pewnie będzie, czyli jakoś jutro. Coś powinno być, chyba że to będą w, miarę, w ramach dobrych uczynków po prostu coś mikołajkowego. E, powinien by, powinno być wysłanie listu do Mikołaja. I co jeszcze? I e, spodziewam się, że jak nie od Mikołajek, to zacznie się od e, około właśnie takiego dziewiętnastego dwudziestego grudnia, bo zazwyczaj w takich okolicach e, e, zaczynały się eventy. Więc myślę, że tak to będzie wyglądało. Taki króciutki odcinek ode mnie dla was. Dwa dobre uczynki zrobione, e, odebrane teleporty i odebrane okienko w kalendarzu adwentowym, więc moi drodzy, to tyle na dziś. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał i bardzo gorąco was, was zachęcam do subskrypcji, bo widzę, że osiemdziesiąt siedem procent osób nie subskrybuje, które mnie oglądają i to są osoby, które regularnie do mnie wracają też, więc e, fajnie byłoby, jakbyście zostawili suba, jeśli rzeczywiście regularnie wraca-, wracacie, a wiem, że około chyba półtora tysiąca osób do mnie regularnie wraca, <clears throat> To byłoby mi bardzo miło, bo szczerze moim założeniem na ten rok było zdobycie pięciuset subów do końca roku. Zostało nam pięćdziesiąt parę sztuk, więc naprawdę fajnie by było, jakbyśmy dali radę e, spełnić e, ten mój plan. E, więc będę bardzo wdzięczny. Tyle na dziś. Cześć!